Cześć, siemanko, witam was na kanale Survivor w grze Apex Legends. Dzisiaj będziemy gra będę grał sobie rankedziki. Yy, jestem na razie w Silverze, ale oczywiście mkniemy cały czas do Predatora, czyli najwyższej rangi w grze. A dzisiaj będę grał sobie z kolegą.
Siema, witamy serdecznie na kanale. Zasubskrybujcie koniecznie. Must. You must.
No, także my wybierzemy sobie bohaterów oczywiście i zaraz do was wrócę już w samej rundzie. Ale się Watson wydarła fajnie. Charge! <laughs>
U mnie wydarło się piorunem.
Okej. No, masz po polsku?
No.
No.
Piorunem, a charge. No raczej nie.
No, u mnie, u mnie charge powiedział, no. Serio. To może, a, bo wiem już, jak to może być, wiesz? Że...
Y, polski na inne jest.
Mm, wiesz, że... Tak, tak. Polski inny jest, inny być język polski. Nie, chodzi o to, że u ciebie mówi co innego, u mnie co innego, wiesz.
Czy to był typu?
Nie wiem. Chyba nie.
A. Typu mi podpierdzielił dwa celowniki, nie?
No i zadowolony, co? <laughs> No i mi amunicję podwalił, a nawet broni nie ma. Super.
O, epicki krew.
O, nice, nice.
Uuu, i Wingmanik.
A nikt tu nie poleciał.
Ojeju, ale lagi.
Nikt tu nie poleciał. Nikt tu nie poleciał ogólnie. Ja potrzebuję amunicji, no. Light.
Ale tamo, to ja mam coś dla ciebie.
Tak. O, Wingman też przygarnę chętnie. Natomiast oczywiście light ammo też się przyda. Dzięki.
Thank you. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me.
O.
Bardzo proszę, przyjacielu.
Dzie- dzięki.
Pręty. Pręty.
Jesteśmy nawet w strefie. Spoko.
Tak się nic nie dzieje w sumie, więc można.
I suggest we do some research in this area.
No, można, można, można. <laughs> No, chyba będzie, chyba, chyba, chyba będzie, chyba, be, chyba będzie, no. Dobra, także cięcie.
Chyba będzie można.
Okej, mamy typków.
I downed an enemy.
Ty, typ położył, ładnie, ładnie, ładnie.
Gas trap deployed.
Kolejni zaraz mogą być. No i są.
Variable.
Czekaj, tu gwiazdę.
Nie, ale to jest, to są twoje gastrapy.
Ta, ta.
Killed one myself.
Kurde.
Kolejny! Octane.
Gas trap.
Ale ten. A dostałem w ogóle.
Octane tu się leczy.
Help me, no.
I'm bleeding out.
Subject down.
Dobra, idę do was.
You're fortunate we're on the same team.
Okej. Pilnuj, pilnuj, pilnuj. Właśnie. No kurczę, grubo, grubo.
Potrzebuję osłon.
Administering medical aid.
Ja też. A nie, ja mam trochę. Mam dwie tylko. Weź chodź do nas.
Gas trap deployed.
Setting a fence.
Shields are recharging.
Dobra. A co, ja nie dostałem asysty? A, bo ja fraga nie dostałem jeszcze, dobra. Nieważne. Ej, podnoszą się! Po kewie.
Show me everything.
Nie no, serio.
Ja.
Leży.
Last one. Independent variable added.
Weź go podnieś.
Gas trap deployed.
Ja mam loa.
My vision is clear. Reloading. Administering medical aid.
Wow, grubo, grubo. Niezła akcja. Ale przeżyliśmy póki co. Także spoko.
Ach.
My wounds.
Ja potrzebuję shieldów ogólnie.
Szukam osłon, no dobra. Ty, gdzie oni są w ogóle?
Nie no, wszyscy, wszystkich zabiliśmy.
A?
Tak.
Ty, gdzie są deadboxy?
Gdzieś się Pathfindera gdzieś tutaj zlutowaliśmy. Tutaj gdzieś Octane'a powinien być.
Dobra, mam.
A, tu C T plus zlutuje już. Mm.
Ale osłon miał dużo.
Okej. O, ja shieldy też biorę. Kurczę. Dobra, ryby. Okej, mamy typu.
O, ale dostał banie.
Najgorsze jest to, że nasz typ ma loa. Ja nie wiem, jak pomóc.
Wiem, ale dostał banie, tak.
Gas trap.
Oni na górze są.
Ten,
Kampią na górze.
Placing gas trap.
To Pathfinder jest.
ten dostał banie.
No.
Ale dostał, dostał takiego hita za sto trzydzieści dwa.
O, to ładnie. Dobra.
Understood.
Dobra. Może cho... No, czekaj.
Postaw...
Hmm. Jak tam wejść? Oni weszli chyba górą. Mi się wydaje. Są? Czekaj, mam najdy? Mam, ale bez sensu.
Shit, no. Tak, oni weszli.
Ej, on tak, on tam siedzi, on tam siedzi. Ale co za chłop.
Dobra, luźno, ja tylko zaraz ten.
O, dobra. Wiem już, jak on tam, on tam wszedł. Czekaj, może ulta mu tam walnę.
Tam się nawalają.
Dobra, bierz to. Nie! Ult, ult spadł, szkoda. Dobra. Czemu on tak daleko?
Ale mam parkura.
Ale tutaj się biją wszędzie dookoła, nie? Ja idę za, zaraz do was już. Jadę z tym.
Leży.
Leży, nice.
Leży. To był sam on.
Nice. Tak?
No.
Kurna, zdenerwował mnie ten Pathfinder. Ulta na niego zmarnowałem.
Tam są.
Kurde. No nie, no Charge Rifle.
Dobra, chodźmy tu na razie. Ale czekaj, my w ogóle mamy strefę, po co my tak ten... Chodźmy może gdzieś, nie wiem. No tutaj? Dobra, to chodźmy tu.
We should go here. Placing gas trap. Gas trap deployed. Independent wingman here.
Kurna. Tu jest typ na blisko gdzieś.
Subject.
Wow. Oni na dole są tutaj, uwaga. Pod nami są. Poszli. No czekaj, niech on tu wejdzie, niech on tu wejdzie. Leży.
I still see it.
Są tu, ma Spitfire'a, uwaga.
<laughs> Ma Spitfire'a, uwaga.
No. Wiesz.
Co to jest typo?
Leży.
Jest.
Subject down.
A dużo obrażeń pozadawałem wszystkim.
Okej.
Strike inbound. My vision is clear.
Jest dobrze, jest dobrze. <laughs> A widzisz?
Czemu mi się kew ładuje?
Nie wiem.
A.
A, tak, bo ona ulta postawiła. To tak. Dobra. O kurczę, z góry, z góry, góry.
Kurde, bo tu są te.
Z góry.
Dobra, dobra.
Uważaj, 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 bo oni z triple tuka ładują, wiesz? To nie ma sensu za bardzo. O kurczę, gibek. Leży. Co to było?
Weź tam gastrapa zostaw.
Wiem.
Gas trap.
Czekaj, uwaga, uwaga. Dostaje ktoś. Dron, uwaga. Nie.
A no.
Uważaj, uważaj, chodź tu do nas. Dostaje z gastrapa ktoś. Mam loa.
Nie, czemu? Ole ich teraz pościągnąłem! Ole ich pościągnąłem!
Nice.
Co jest?
Dobra, spokojnie.
Holy shit!
Oj, nie to, nie to, nie to.
Man! Ole ich porozwalałem. Ole ich pobijałem.
Na górze jest. Na górze jest Pathfinder. Wejdź tu. Ty, strefa idzie. Po kawie.
Okej, mam.
My vision is clear.
Leży.
Ale ja obrażeń zadałem, że to jest hit po prostu. Tak porobiłem ich z tego Wingmana, że to jest szok.
Dobra, uciekamy do strefy. O, ale ładnie, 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 ładnie.
Chłopie, czemu ja tego nie nagrałem? Tak poobijałem ich wszystkich.
Nie wiem. Ja to nagrałem, ja to nagrałem, także spoko.
Ale z- wiesz, ale co z tego?
No z twojej perspektywy. Fajna by była gierka, no.
O, z mojej perspektywy to chłopie. Co tu się stanęło?
A masz dużo shieldy jakieś?
Chociaż nie, mam jednego.
O, dobra. Dzięki.
Plecak mam, anioł stróż.
Ja mam złoty plecak i miejsca brakuje, bo mam tyle granatów.
Dodatkowo tarczy i zdrowie, tak, podnoszę was z połową H P i z połową kewa.
No tak, no. Ja też.
No i super. A ty też masz ten plecak, tak?
Tak.
<laughs> Tak.
Dwa, zło dwa złote plecaki to fajnie mieć w teamie. Dobra, jest dobrze naprawdę. Cztery składy zostały. Także są tam.
To może być dobry, dobra runda. Czemu wy dojeżdżacie beze mnie? Zaraz mnie ktoś od tu.
Uff. Patrz na minimapę, byku.
Cały czas patrzę. I wy się w sekundę przemieszczacie, gościu. Tak o.
No to nie wiem.
Teleportacja.
Dobra, nie na razie nie dojeżdżamy.
Jesteśmy w ciulowym, najciulowszym pozycji, jakiej możemy być.
No, no. Właśnie dlatego ja bym proponował pójść w ogóle tam.
Conduct a search right here.
Szczerze.
Taking fire.
Aha, dostałem od boku. Dobra, idę tam. Kurczę, z hawoka. Nie mógł trafić! Szkoda mi go.
siedemdziesiąt.
Nice.
I suspect we will find something here.
Okej, tu jest czysto. W miarę czysto.
Trap deployed. Placing gas trap. Placing gas trap.
Dobra, możemy tu siedzieć w sumie, nie?
I możemy tędy.
Co? Ale nie.
Mogę portal stworzyć.
Dobra, na razie jest chill. Czy jest? Strefa jest aż tam. Kurczę. To jak czekaj, jak będzie strefa szła, to robisz portal. Tak, dziesięć sekund przed...
Ja to sobie ogarnę, wiesz?
dziesięć sekund przed strefą. Tylko nie tam, gdzie poszedłeś, tylko do strefy już, nie?
Ty, co tu?
Są?
Gas trap deployed.
No to nieźle.
Gdzie on jest, ten Pathfinder? Gdzieś na górze siedzi, czekaj.
I still see everything.
Dobra.
Reloading.
Wow, wow, wow.
You are fortunate we are on the same team.
Uważaj, uważaj. Wow. Było dziwne. Nie wiem nawet, czy tam...
Że tam...
Watch out. An airstrike is
O Jezu, airstrike, serio. Kurczę, nawet nie zdążyłem zlutować, nie?
recharging shields.
Dobra, ej, byku, portal, portal, portal.
Luźno ładnie jest.
Portal rób zaraz.
Gdzie? W którą stronę?
Do, do strefy, do strefy, no popatrz, gdzie strefa jest. Tylko uważaj, bo oni tam kampią.
Właśnie mówię, żeby... Troszeczkę nie mam sensu.
No to, nie wiem, zrób gdzieś portal, bo zginiemy. Chyba że czekaj, jump padem. No dobra. No dobra, nieważne. O Jezu, co tam się dzieje? No.
Gas trap deployed.
Dobra. Jest spoko, jest spoko, jesteśmy w strefie. Uwaga na górę teraz.
To ostatni oddział jest.
O, trzeba, musimy chyba wejść tam. Zobaczyć, co się dzieje, nie? Gdzie oni są?
Serio.
A, on tutaj stoi.
Placing an independent variable.
Jeden zeskoczył.
Leży.
Nice, nice.
Placing gas trap.
Leży.
Subject deceased.
Jest tu. Uwaga.
Okej.
Recharging shields.
O shit, ale jesteśmy w dupce trochę.
Pomocy.
Tak.
Leży, leży.
Down the subject.
To jest.
Dobra.
Take a deep.
Zaraz ci powiem.
You'll see everything.
Ale on maloła.
My vision is
Jest.
No ja no. Zobacz, chłopie, patrz, ile ja mam obrażeń, nie?
Wow. Nie wiem, zaraz zobaczymy, ile kto ma.
Zaraz zobaczysz.
O Jezu. Ale kozak. Naprawdę dobra runda, naprawdę dobra runda.
Ej, dobra. Spoko, źle bardzo zrobili, bo spadli na dół.
No, Banglorka chciała nas...
Się rozdzielili.
Powiem ci tak, Banglorka dobrze chciała zrobić. No ale... <laughs> No, masz więcej, ładnie, ładnie, naprawdę ładnie. Dobra runda. Serio.
Dobra runda, dobra runda.
<laughs> No, kozacko poszło, naprawdę.
Dyby, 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 dyby. Plus dwieście trzynaście yellow goldzik w końcu.
No, ja też. Dobra, mamy golda, teraz do platynki.
ranked.
O Jezu, jestem już w połowie golda.
Heh.
Dobra, nice. Ciśniemy, ciśniemy. Ale w tym odcinku to już będzie na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No, tak.
Wbijajcie do mnie na kanał, mimo że żadnego filmu nie wrzuciłem.
Dokładnie.
Heh.
<laughs> Nie, niedługo się już y, będą też pojawiały pewnie y, u właśnie u Sairima, znajdziecie go pod nickiem Sairim.
Pewnie się pojawi.
Tak, dobrze powiedziałem?
C, A, I, R, Y, N, N. O.
Dobra, no. Także dziękuję.
Jeszcze tam w edicie zrobisz. No, znaczy tylko ekranie.
<laughs> Dobra, także...
Wiesz, hashtag promo.
Tak, no.
Mordo, dzięki za wszystko.
Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i cześć.